Cześć kochani, z tej strony Mrs. Scarlett, ja Was witam w tworzeniu Sima. Dawno nie było tworzenia Sima na moim kanale, więc tym razem takie nagranie, jak wspomniałam, jestem w trakcie egzaminów, więc nie bardzo mogę nagrywać jakieś serie dla Was, te takie właśnie jak Odrich, tam 100 dzieciaków i tym podobne, ponieważ jak wiecie, nagrywam to na zupełnie innym komputerze, którego aktualnie nie mam przy sobie, no a poza tym się uczę, więc czasu też mam niewiele, jak dopiero znajdę jakąś chwilę, to ją wykorzystuję w miarę, żeby sobie odpocząć. I właśnie ten film jest taką formą mojego odpoczynku, bo tak naprawdę miałam tego nie nagrywać, chciałam sobie stworzyć simkę, ale tak sobie pomyślałam, kurczę, nie mam żadnych modów na moim komputerze tak naprawdę do The Sims, więc postanowiłam sobie jakieś pościągać. I jak już ściągałam te mody, doszłam do wniosku, że może skoro nie pobierałam, to może i Wam wrzuciłabym do nich linki i nagrałabym film, jak tworzę sobie tę simeczkę. Więc stąd tak naprawdę wykiełkował mi pomysł na to dzisiejsze nagranie. Nie wiem, czy umieszczę wszystkie, chyba wszystkie powinnam umieścić w miarę rzeczy, które wykorzystałam przy tworzeniu tej simki. Niektóre tam klikałam, które tylko te, które wykorzystałam, ponieważ jak wiecie, jest program, który umożliwia mniej więcej znalezienie modów, oczywiście też z tym różnie bywa, zależy jak są podpisane, ale w większości da się to wszystko znaleźć. W każdym razie powiem Wam, że na pewno odczułam to, że nie mam moich modów, które najczęściej sobie tutaj daję, mianowicie modów takich właśnie jak jakieś bluzeczki i tym podobne, bo brakowało mi ich strasznie, a przede wszystkim najbardziej mi brakowało jeansów i to zobaczycie na tym nagraniu, jak będę strasznie się męczyć z tym, żeby znaleźć odpowiednie spodnie dla mojej simki. Masakra, bo ściągnęłam jakieś, ale one nie były najlepszej jakości, tak naprawdę były tragicznej jakości, muszę je usunąć, a reszta rzeczy, które ściągnęłam, wydaje mi się są ok, więc je wykorzystam. Starałam się tę simkę zrobić troszeczkę inną niż moje simki, ale jak wiem, już widzę po niej, nawet teraz jak patrzę sobie na nagranie, jak komentuję je teraz, to widzę, że ona tak naprawdę i tak wygląda jak wszystkie moje simki, więc nie wiem, po prostu nie jestem chyba dobra w tym, żeby tworzyć coś zupełnie innego. Znaczy, jak wy uważacie? Jestem ciekawa, czy dla was jest inna, czy jednak podobna. Nie wiem. No, na pewno nie jest do Scarlett i Audrey podobna, ale jednak ma coś takiego, co od razu nasuwa wam to, że to jest moja simka. I uwaga, kochani, te oczka, które widzicie na mojej simce, podrzucę wam link do ich pobrania, bo je udało mi się zlokalizować, więc będziecie je mieć tak naprawdę, będziecie mogli sobie je pobrać. One są właśnie nie jako te makijaże, nie jako soczewki ogólnie, tylko przy wyborze oczków. Tylko z nimi jest taki problem, że one z tego co pamiętam w grze się zmieniają, dlatego ja w trakcie gry ich nie wykorzystuję. Często je wykorzystuję przy tworzeniu sima po prostu, jak sobie mam ochotę coś zrobić, bo one mi się bardzo podobają, ale chyba niestety w grze się podmieniają. Ale nie jestem tego pewna, nie jestem tego pewna, więc no nie mówię na 100%. I powiem Wam, że zakochałam się w tym koku, który dałam tej simce. Musiałam go pobrać, a najlepsze zrobiłam, bo pobrałam sobie oczywiście bez mesza to, więc potem wchodzę do Simsów, myślę sobie, o kurczę, będę dawać tę fryzurę, będę dawać, a tu fryzury nie ma, pustka, tylko jakieś tam kwadraty, wszystko, simka się zabarwiła na czerwono-biało, więc już wiedziałam, no nie ma mesza i trzeba go pobrać. Zanim w ogóle wejdziecie do tych linków, które Wam zostawiłam, chcę Wam zaznaczyć, i to jest bardzo ważne, że wszystkie te pliki, odnośniki są do Adfly'a, niestety, ale tak też twórcy teraz robią do modów po to, żeby sobie zarobić. To już kiedyś mówiłam na ten temat przy którymś z CC Shopping, które Wam tutaj gdzieś linki wyskoczą pewnie teraz. Znając życie, postaram się je dać. I właśnie no, z tym Adflyem jest tak, że trzeba pominąć te reklamy, poczekać i pamiętać, jak wygląda strona, z której powinniśmy pobrać te mody, czyli te adfly przerzuca nas do Sims, coś tam, coś tam i wtedy się pobiera te mody, ale no ciężko mi to tak wytłumaczyć na sucho, więc tego teraz robić nie będę. Zastanawiam się, czy nie nagrać o tym film, bo wiem, że dużo osób ma tak naprawdę problemy z pobieraniem kiedy jest adfly, bo łapiecie się na te reklamy, gdzie trzeba pisać numer telefonu, albo już Wam pokazuje, że pobierz i myślicie, że to jest to pobierz, a to nie jest to pobierz. Naprawdę trzeba tam uważać. Chociaż z drugiej strony opowiadałam o tym też na filmie o CC Shopping, więc zachęcam do obejrzenia tamtego filmu. Wprawdzie pobieram tam mody w stylu Maxis Match, ale kochani, tam dużo dosyć takich mądrych rzeczy wydaje mi się poruszyłam. Oczywiście film tam jest na przyspieszeniu, ale jak ktoś jest dobrym obserwatorem, to powinien wszystko ogarnąć co i jak, bo tam tłumaczę, jak już wspomniałam. I tak, moi drodzy, właściwie to nawet mi się podoba ta simka. Tutaj miałam problem, bo chciałam jej założyć tę koszulę taką, jak widzicie, w kratę, ale każda bluzka, którą chciałam wykorzystać, tak naprawdę nie wyglądała za dobrze z tą koszulą w kratę, więc musiałam wykorzystać tak naprawdę na koniec bluzeczkę, którą mamy w grze. I tak samo spodnie, tutaj miałam taki problem, patrzcie, na przykład te spodnie takie poszerzające uda. Właściwie nie wiem, czy to nagranie głosu będzie równo z kamerą, więc no nieważne, są takie spodnie, które tak strasznie te uda poszerzały, że wyglądało to tragicznie, więc postanowiłam wykorzystać spodenki, które kiedyś już pobierałam, spodnie w stylu Maxis Match. Chyba w CC Shopping właśnie znajdziecie do nich linka, albo tutaj gdzieś jeszcze podrzucę, o ile pamiętam. No bo te, które pobrałam, wyglądały ładnie na obrazku, a w grze tragedia, nie są dobrze wykonane, nienawidzę rzeczy, które nie są dobrze wykonane, bo no psują moim zdaniem, psują rozgrywkę. Więc czy ja wiem, no z twarzy simka mi się podoba, z ubrań, <laughs> jakbym ją robiła u siebie na komputerze, gdzie mam więcej modów, to na pewno lepiej by to wyszło, ale tragedii nie ma moim zdaniem. Moim zdaniem właśnie tej tragedii nie ma i tak, powiem Wam, że jeszcze pomyślałam sobie, że zrobię jej siostrę i będą sobie we dwie mieszkać.
Ale prawda jest taka, że jak zrobiłam tę siostrę, po prostu <laughs> wyglądała jak Scarlett, więc myślę sobie, no nie, no nie, no bez sensu, nie będę Wam tutaj tego wrzucać, bo po co kolejna taka sama simka. Jestem tutaj krytyczna odnośnie tego, co tworzę, no bo kurczę, no nie oszukujmy się, ale te buty w ogóle mnie rozwaliły, takie wysokie z kolcami. Linki do tych butów też znajdziecie i tak naprawdę powiem Wam, że... O, przepraszam, <clears throat> prawie się zakrztusiłam. <laughs> Powiem Wam, że te ubrania tak naprawdę pochodzą chyba wszystkie nawet z jednej strony, bo nie pobierałam z innych, bo jak wspomniałam, nie planowałam tak naprawdę tego nagrać, to wyszło tak na spontanie, żeby był jakiś materiał filmowy, znaczy wiadomo, nie po to, żeby cokolwiek było, tylko żeby w miarę to wyglądało fajnie, no i te ubrania, kurczę, no może je macie, może nie macie, może ktoś ma, może nie, więc na pewno wykorzysta. I będzie chyba też link, kochani, do tych ust, tej szminki. To są szminki inspirowane tymi szminkami od Kylie Jenner. Kylie chyba się mówi, tak? Kylie czy Kylie? Kylie. Bo kiedyś zwracaliście mi na to uwagę, że źle mówię, ale ja wiem, bo ja jak zawsze muszę wszystko przeinaczyć, jeżeli coś jest z angielskiego, po prostu to jest taka moja uroda, że nieważne ile razy będę słuchać, jak się coś mówi, ja i tak powiem po swojemu, więc raczej staram się zawsze unikać na nagraniach używania tych angielskich słów, bo też wiem, że to nie słucha się potem dobrze. Ja wiadomo się staram, ale mi to różnie wychodzi, bo ja taka jestem lewa czasami, więc lepiej Was też nie drażnić, bo czasami potem z tego różne rzeczy wychodzą, więc no różnie bywa, różnie bywa, cóż mam Wam powiedzieć. Ciekawa jestem, czy w ogóle dotrwacie do tego momentu mojej peplaniny, bo moja peplanina czasami jest naprawdę bez sensu, jak słucham potem tych nagrań, a rzadko tak naprawdę słucham nagrań, jak tworzę sima potem, ponieważ chcę to nagrać w jednym pliku, nie chcę tego ucinać, chcę to nagrać tak naprawdę na spontana, wiecie, nie? Żeby to tak w miarę fajnie wyszło naturalnie, a nie ucinane, bo mnie przynajmniej coś takiego denerwuje. Czasami, nie zawsze, bo w gameplayach wiadomo trzeba poucinać niektóre momenty, ale w takim komentarzu no, nie ma co. Jestem zmęczona mega, zmęczona, bo egzaminy mam, jak już Wam wspominałam, jest ich dużo. Właśnie wróciłam z egzaminu ustnego, o prawie, tam dokładnie Wam mówić przedmiotów nie będę, bo i tak nie ma co. I powiem Wam, że dostałam 4,5 z tego, ale to teraz zastanawiam się, jakim cudem dostałam to 4,5, bo no, powiem Wam, że moja wiedza nie była aż taka duża, udało mi się tak naprawdę, jeżeli chodzi o pytania. Miało być 5, ale na sam koniec, jak już trzymałam swój żakiet i miałam wychodzić, dostałam pytanie o jakiś paternalizm, który liberalny, przepraszam, paternalizm liberalny, coś takiego mniej więcej. A zielonego pojęcia nie miałam, co to, bo nie miałam tego na materiałach, które sobie opracowałam razem z Izabelą i Anetą.
Więc mnie to tak rozjuszyło, że to spowodowało, że dostałam to 4,5, a nie 5, że nawet sobie nie wyobrażacie. I ja wiem, że 4,5 jest dobrą oceną, no bo kurczę, no nie ma co. Naprawdę fajna ocena, ale jeżeli miało się pewność, że będzie ta piątka i nagle coś takiego, no to wiecie, robi się człowiekowi no tak, no niemiło trochę, no ale z dwojga złego, no to przecież jak mówię, 4,5 to naprawdę dobra ocena, więc nie mam co narzekać. Nie można być też zbyt ambitnym, tylko chodzi po prostu o ten niesmak, że to było tak na sam koniec. Bardzo mi się podoba ta sukienka, którą w stroju oficjalnym ma ta simka. Nie wiem, czy normalnie bym ją też dała do oficjalnego. Ona bardziej mi się wydaje taka, że jest codzienna, ale jak Wam wspomniałam, tych modów miałam tutaj jak na lekarstwo, <laughs> więc różnie z tym bywa i musiałam coś wykorzystać. Podoba mi się też ta czarna szminka na tej simce, bo no, jest taka inna. Powiem Wam, że ta druga simka, którą robiłam, która wyszła praktycznie <laughs> identycznie jak Scarlett, czyli w sumie identycznie jak Serena Lively, miała szminkę niebieską, więc też wyglądało to tak prześmiesznie i gdyby nie to, że była aż tak podobna, to bym ją może zostawiła. Jestem ciekawa, co sądzicie o tej dziewczynie. Nie wiem, czy ją Wam będę udostępniać, czy też nie. Na pewno mody dostaniecie. Dlaczego nie wiem, czy ją będę udostępniać, bo może mi się przydać. Właściwie rzecz biorąc, z pewnym takim, z taką koncepcją na nią ją tworzyłam, w sensie myślałam, że do jednej rzeczy mogę ją wykorzystać, a wiecie, że simki, które się pojawiają u mnie w serii, nie są udostępniane. Często się mnie pytacie, dlaczego tak jest. Ja już to tłumaczyłam kilka razy, ale powiem Wam jeszcze raz, po prostu to są simki, które tworzą tak naprawdę mój kanał, tak samo jak ich domy, całe te serie. I teoretycznie wiadomo, że mogłabym je udostępnić, ale w praktyce na świecie jest tak, że ludzie mili nie są i te rzeczy mogłyby być wykorzystane na innych kanałach, oczywiście bez mojej wiedzy, z tego wyszłyby problemy i coś, co miało charakteryzować mój kanał, nie charakteryzowałoby mojego kanału, tylko czyjś kanał. No tak jest, no musicie to zrozumieć też właśnie, że jeżeli no, jest coś takiego charakterystycznego, to wydaje mi się powinno tak zostać. I wiem <laughs> właśnie, że dużo youtuberów podziela tę moją myśl, w sensie ci, którzy kiedyś tam udostępnili swoich simów, bo to naprawdę różnie bywa. Ja nie mówię, że wszyscy się tak zachowują, bo wiadomo, że nie wszyscy, ale jednak większość ludzi nie respektuje takich rzeczy, niestety. Ale to jest tak zawsze. To nie, że nie wiem, teraz tak jest, ale <laughs> powiem Wam, że jak byłam dużo młodsza, też tak było i jeszcze wcześniej też tak było. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, to niestety bywa z tym różnie, a ja nie chcę też się denerwować potem, więc wydaje mi się, że to bez sensu takie rzeczy robić, w sensie udostępniać te simki, zważywszy, że tworzę też inne domy, tworzę też właśnie tutaj kolejna simka, ale wcześniejsze simki udostępniałam. One są tak naprawdę bardzo podobne czasami, specjalnie właśnie Tworzyłam dwie siostry chyba, Selenę i Jelenę, gdzieś tu powinny Wam wyskoczyć adnotacja do tego filmu, które <laughs> wyglądają naprawdę jak nam Audrey i itd. Więc one są do pobrania oczywiście na moim Origin, gdzie znajdziecie oczywiście w opisie nazwę mojego kanału, chciałam powiedzieć, <laughs> mojego profilu, pani Scarlett, jakby ktoś pytał właśnie. I tam są do pobrania, więc wydaje mi się, że to bez sensu tak wszystko po prostu też wrzucać, też nie ma co zaśmiecać. I kochani, tak, widzę, że nasz materiał powoli dochodzi do końca, testowałam nawet niebieskie szminki, powoli dochodzi do końca, więc już będę się z Wami żegnać. W ogóle ostatnio mam taką schizę, że nie lubię w ogóle kolorowych rzeczy, tylko czarne, białe, szare. <laughs> Znaczy nigdy nie lubiłam ostrych kolorów, bardziej pastelowe albo czarne-białe, ale teraz to już wyjątkowo. Ja się będę żegnać. Życzę Wam miłego dnia, mam nadzieję, że nagranie Wam się podobało i trzymajcie za mnie kciuki, bo jeszcze mam kilka egzaminów, też ciężkich i chciałabym już odpocząć naprawdę. Masakra, no. Uczyć się po 9 godzin dziennie to jest coś strasznego. Dobra, kochani, buziaczki. Pa, pa!